Jacek Kozioł, zastępca redaktora naczelnego redakcji Forum Biznesu, forum biznesu kropka p l, a organizator y, tegorocznego Europejskiego Forum Biznesu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, które e, mamy taką przyjemność, odbywa się w Krynicy Zdroju, w pięknych obiektach uzdrowiska Krynica Żegiestów. To wydarzenie cykliczne organizowane od wielu lat przez naszą redakcję, skierowane do przedsiębiorców, samorządowców świata nauki, polityki i mediów. I właśnie przedstawicieli tych firm, instytucji, organizacji gościmy dzisiaj na tym wydarzeniu, które odbywa się pod takim wspólnym hasłem Gospodarka w obliczu zmian, realia, strategie, perspektywy. Mówimy o sztucznej inteligencji, mówimy o zarządzaniu kadrami, mówimy o skutecznej rekrutacji specjalistów, mówimy o wszystkich bardzo ważnych zagadnieniach, które dotyczą w zasadzie wszystkich przedsiębiorców, wszystkich mieszkańców tego kraju, ale nie tylko, ponieważ gościmy też ekspertów, specjalistów z zagranicy. Mówimy o zrównoważonym rozwoju, mówimy o odnawialnej energii, o dobrej przyszłości dla społeczeństw. Szanowni Państwo, Europejskie Forum Biznesu to także podsumowanie kilku programów, podczas których wręczamy nagrody laureatom tych programów. Najwyższa jakość Quality International dwa tysiące dwudziesty trzeci, Liderzy Społecznej Odpowiedzialności, a także turystyczny produkt, turystyczna usługa roku. W tym roku również po raz pierwszy poznamy laureatów nagród, statuetek Wiktory Biznesu.
Prezydenci, burmistrzowie, szanowni samorządowcy, profesorowie, dyrektorzy oraz prezesi firm, szanowni dziennikarze, a także drodzy eksperci i paneliści, drodzy patroni, drodzy partnerzy dzisiejszego wydarzenia. Szanowni Państwo, bardzo mi jest miło gościć Państwa i przywitać tutaj w tym niezwykłym miejscu. W imieniu organizatorów witam Was w Krynicy Zdroju, witam Was w tej pijalni głównej, niezwykłym miejscu, w zimowym enturażu, w zimowym otoczeniu. To wszystko ma wpływ na ten dzisiejszy wieczór. Bardzo miło mi Was gościć. Bardzo się cieszę, że przyjechaliście do nas z całej Polski, że przyjechaliście do nas z zagranicy. Witam również tych z Państwa, którzy w tym momencie oglądają nas na Facebooku Forum Biznesu. Dzień dobry, proszę dać znać, że jesteście, będzie nam bardzo miło, a jakaś taka informacja o tym, że oglądacie nas na Facebooku, pomoże algorytmom tejże platformy w szerzeniu tego, co tutaj się dzisiaj dzieje dalej.
Nazywam się Przemysław Skowron. Bardzo miło, że to ja mogę tutaj dzisiaj z Państwem być. Bardzo miło, że to ja mogę poprowadzić tegoroczną edycję Europejskiego Forum Biznesu. To forum jest organizowane od wielu lat, a jakby myślą przyświecającą jego powstaniu była taka potrzeba, były oczekiwania biznesmenów, samorządowców, dziennikarzy, a także ludzi kultury i, i nauki, żeby prowadzić rozmowy, żeby mówić o tym, co jest ważnego, co jest istotnego, co się obecnie dzieje w gospodarce, we wszystkich jej y, obszarach. To dzisiejsze wydarzenie to jest, to jest nie tylko taka okazja do wymiany myśli czy poglądów, co jest oczywiście bardzo ważne, ale to jest przede wszystkim, na pewno Państwo przez te lata trwania Forum Biznesu doceniliście, taka okazja do wymiany praktycznej wiedzy, doświadczeń płynących z tego, co dzieje się na co dzień w pracy menedżera czy, czy przedsiębiorcy, bo to się przekłada na konkretną wiedzę, na konkretne rozwiązania, a te z kolei można albo zastosować u siebie we własnej działalności, albo też mogą się te konkretne doświadczenia stać taką swoistą inspiracją do dalszego, bardzo owocnego rozwoju, czego Państwu życzymy. Celem tego, tego naszego forum jest też omówienie bieżących, aktualnych tematów, aktualnych trendów w gospodarce, w sytuacji, w sytuacji społecznej, a także w sytuacji geopolitycznej w Polsce i w Europie. Dzisiejsze, dzisiejsze nasze spotkanie to szereg debat, szereg wystąpień i szereg paneli, a także przede wszystkim szereg okazji do rozmów na takie interesujące, ważkie, wydaje mi się, tematy jak gospodarka zrównoważonego rozwoju czy normalizacja sztucznej inteligencji. O tym dużo dzisiaj będziemy opowiadali. Bezpieczeństwo w końcu cyfrowe w przemyśle to też jest ostatnimi czasy arcyważne. Z kolei w kontekście prawa i ubezpieczeń będzie mowa o dochodzeniu roszczeń za, za szkody. Poruszymy także tematykę profilaktyki zdrowotnej i jakości produktów. Będzie również mowa o efektywnej rekrutacji specjalistów i zarządzaniu zespołami w, pracowników w przemyśle. A wszystko pod wspólnym hasłem tegorocznego forum, które brzmi: Gospodarka w obliczu zmian, realia, strategie i perspektywy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam przedstawicieli patronów, partnerów e, oraz mediów. Spotykamy się tutaj dzisiaj, żeby nie tylko podziwiać piękno krynickiej przyrody w jej zimowej odsłonie, ale przede wszystkim, żeby rozmawiać, żeby rozmawiać o kwestiach ważnych dla biznesu, ważnych dla państwa, dla samorządów, dla przedstawicieli świata nauki. Ale dzisiaj także, jak to już było powiedziane we wstępie, będzie mieć miejsce finał, finał programów, które realizujemy przez cały rok. Są to programy Najwyższa Jakość, Quality International, Liderzy Społecznej Odpowiedzialności, yy, Turystyczny Produkt, Turystyczna Usługa Roku.
A także pierwszy raz w bieżącym roku dzisiaj wręczymy nagrody Wiktorów Biznesu. Wiktory, czyli zwycięstwo. Jest to tytuł zarezerwowany dla podmiotów, które w tych niełatwych czasach odnoszą sukcesy, które rozwijają się, które znajdują dla siebie miejsce na rynku. Bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj spotkać. Rozmawiamy ze sobą cały rok, a dzisiaj możemy zacieśnić te relacje. Mam nadzieję, że również Państwo tutaj nawiążecie bliższe relacje, które wiem, że owocują i mam nadzieję w tym roku również zaowocują dla Państwa biznesowo. Serdecznie gratuluję i zapraszam do udziału w kolejnych edycjach programu.
Witam wszystkich wielce szanownych gości. Krynica-Zdrój kojarzy się z bardzo ambitnymi wydarzeniami biznesowymi, gospodarczymi, także tym bardziej się cieszę, że Europejskie Forum Biznesu ma miejsce w Krynicy Zdroju. Życzę Państwu bardzo owocnych, bardzo dobrych obrad. Jestem przekonany, że one takie będą. Dziękuję serdecznie.
Jest mi niezwykle miło powitać Państwa tutaj w obiekcie flagowym uzdrowiska Krynica Żegiestów w pijalni głównej. Cieszę się, że po raz kolejny mamy możliwość gościć tutaj debaty gospodarcze, polityczne, ekonomiczne. Życzę Państwu miłego pobytu, życzę pan, Państwu owocnych wrażeń z pobytu zarówno u nas, jak i w całej Krynicy, owocnych spotkań, nowych znajomości i do zobaczenia w kolejnych edycjach. Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa, temat jest trudny. Temat jest trudny, gdyż nie rozumiemy, co to jest cyberbezpieczeństwo. Tak naprawdę nadal opowiadamy sobie, w szczególności bazując na doniesieniach medialnych czy doniesieniach ogólnodostępnych, że cyberbezpieczeństwo to jest ochrona przed atakiem. Szanowni Państwo, nie, nie jest to ochrona przed atakiem. Jest to zapewnienie ciągłości działania. I czy to będzie świat finansów publicznych, czy to będzie, czy to będą kotły, o których pan prezes przed momentem był uprzejmy mówić, czy to będą inne procesy technologiczne. Zawsze mówimy o ciągłości działania, o dostępności do funkcjonalności cyfrowych, z których na co dzień korzystamy.
Dzisiaj porozmawiamy właśnie o zielonej energii. Wstęp już na ten temat się odbył, o recyklingu energetycznym odpadów, o, o normach, które sami też tworzymy poniekąd, a potem musimy je również wdrażać, o trendach, nowych technologiach, o tym wszystkim, co kryje się pod hasłem, powiedzmy, ekologii, na razie enigmatycznie.
Zarówno w normalizacji, jak i w prawie sztuczna inteligencja, która jest zagadnieniem, które bardzo pobudza naszą wyobraźnię w ostatnich czasach, ale też daje bardzo duże możliwości i bardzo dużo sektorów gospodarki z tej sztucznej inteligencji już korzysta. Możemy to zobaczyć w zdrowiu, w edukacji, w telekomunikacji i wielu, wielu innych, przede wszystkim też w usługach. Już mamy bardzo szybki i duży rozwój tej sztucznej inteligencji.
Tam, gdzie rozwój, tam, gdzie szanse oczywiście i zagrożenia, zagrożenia, tak jak już tutaj było wspomniane, które ze sobą niesie, szczególnie w nieodpowiednich rękach, w rękach braku świadomości. Myślę, że te główne zagrożenia, które nam się tutaj właśnie pojawiają, to są kwestie praw autorskich, to są kwestie ochrony naszych danych osobowych, to są kwestie ochrony naszej tożsamości. Rzeczy bardzo ważne. Musimy mieć dużą świadomość i musimy z tymi zagrożeniami powoli się mierzyć.
Jak to jest z tą świadomością konsumencką nas jako konsumentów, jako społeczeństwo, jako pacjentów, bardzo często jako poszkodowanych w zakresie swoich praw, należnych roszczeń, tego co takie roszczenia mogą obejmować w kontekście na przykład ubezpieczeń O C, placówek medycznych, czy jako społeczeństwo mamy świadomość w ogóle możliwych odszkodowań, rent, leczenia, rehabilitacji, tych kwot, które jesteśmy w stanie wyegzekwować.
Kolejny laureat to Dexico z Kalisza, medal Q I za usługi transportu A D R, F T L, L T L oraz transportu farmaceutyków i nagrodę odbierze pani Patrycja Ignaszak. Panią Patrycję też zapraszamy do nas na scenę. Pięknie Państwu dziękuję za te brawa, bo to i za, zarówno za pokazanie się tutaj, jak i za całokształt dokonań odpowiednich podmiotów przez, przez cały rok ich działalności. Firma Dexico zajmuje się logistyką wszystkich rodzajów transportu drogowego na terenie całej Unii Europejskiej, ładunków całościowych, częściowych, niebezpiecznych, a także farmaceutyków, również w formule transportu intermodalnego. Realizacja usług odbywa się w oparciu o najlepsze dostępne systemy telemetryczne.
Jestem Patrycja Ignaszak, jestem kierownikiem działu transportu i logistyki w firmie Dexico. Dexico jest to firma znajdująca się w Kaliszu. Jest to silnie e, rozwijająca się firma, która kładzie nacisk na rozwój oraz na jakość swoich usług. Nawiązując do dzisiejszej e, imprezy, zostaliśmy wyróżnieni w najwyższej jakości Quality International. Jest to dla nas największe wyróżnienie, ponieważ staramy się, aby każdy ze z naszych klientów otrzymał swoją przesyłkę w jak najkrótszym czasie oraz był zadowolony z naszych usług. Pełnimy usługi w krajowym, jak i międzynarodowym zakresie. I dla nas zawsze najważniejsze jest, aby każdy z naszych klientów był zadowolony z tych usług. Jesteśmy firmą, która zatrudnia aż czterdziestu kierowców, mamy flotę dwudziestu siedmiu pojazdów i nie kończymy na tym naszej rozwijającej się przygody. Chcemy, aby w przyszłości nasza firma osiągnęła aż pięćdziesiąt pojazdów i żeby każdy z naszych kontrahentów chciał z nami zawiązać współpracę i był zadowolony.
I've taken my bows and my curtain calls.
Baby, please.